Jakie były okoliczności ostatniego śmiertelnego wypadku, jaki miał miejsce w miejscowości Dobra?
Wypadek ten zdarzył się w dniu wczorajszym około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści. Tam kierujący dwudziestoośmiolatek samochodem marki Toyota najechał na leżącego na jezdni mężczyznę, którym okazał się czterdziestodziewięcioletni mieszkaniec gminy Dobra. Lekarz, który przybył na miejsce, stwierdził zgon mężczyzny. Na miejscu mamy powody przypuszczać na podstawie zebranych tam dowodów, że mężczyznę mógł potrącić jeszcze inny pojazd, który zaraz po zdarzeniu oddalił się z miejsca, pozostawiając tego mężczyznę na jezdni, w wyniku czego później najechał na niego kierujący Toyotą. Wstępnie badamy okoliczności całego zdarzenia, zabezpieczyliśmy Toyotę do badań, kierujący był trzeźwy. W związku z tym zdarzeniem zwracamy się z apelem do wszystkich, którzy mogliby mieć wiedzę na temat tego zdarzenia, o kontakt z dyżurnym komisariatu policji w Tymbarku, ewentualnie z każdą jednostką policji pod numerem dziewięć dziewięć siedem.